Myślę, że byłaby to na pewno jedna z piosenek Beyoncé.
W jakich tańcach czujecie się najlepiej?
Myślę, że najlepiej czujemy się w takich tańcach energicznych. To jest nasz klimat totalnie, ale mi chodzi o takie rzeczy, jakby to nazwać, z charakterem, bo miałam taką piosenkę, która była dosyć cukierkowa, już tańczyłam do takiej jednej, no i do takiej... I ukrywam, że to nie był do końca mój klimat. Ja wolę coś takiego mocniejszego po prostu, gdzie możemy się wyżyć i naprawdę mocno zatańczyć. To jest nasz klimat, to jest chyba najlepsze, co może być, gdzie możemy po prostu dać siebie wszystko.
Gdzie nie tylko się uśmiechać, ale też zagrać twarzą.
Tak, ale gdzie jest wiele innych emocji.
Wiemy, że nagrania jeszcze trwają, więc jeszcze wszystko przed wami. Czy macie jakąś taką piosenkę, do której marzycie, żeby zatańczyć, żeby wcielić się w tę rolę?
Myślę, że byłaby to na pewno jedna z piosenek Beyoncé.
A akurat, że Beyoncé było dużo w tym programie, to liczymy, że nam też się trafi.
No, to może się uda.
A która na przykład?
Kurde, nie wiem, jak to się wymawia ten tytuł, ale się pisze 7/11. Nie wiem, w sensie po angielsku jakoś wymawia, ale nieważne. Do tego chciałybyśmy bardzo zatańczyć.
Dobrze, no to tego wam dziewczyny życzę.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.